Cześć, witam Was z powrotem na moim kanale. Słuchajcie, ostatnio opowiadałam Wam o, o stereotypach i o, o różnych mitach dotyczących modelingu i samego życia modelek. Dzisiaj chciałabym kontynuować, bo ostatnio zatrzymałam się kawałeczek za połową, więc mam jeszcze troszeczkę do opowiedzenia, jeszcze trochę do wyjaśnienia, słuchajcie. Ja oczywiście jestem ze swoimi notatkami, także co? Ruszamy do pierwszego punktu. Słuchajcie, następną rzeczą, która chciała, którą, o której chciałabym powiedzieć, jest mit, że dostajemy rzeczy za darmo z różnych sesji, że jak robimy jakieś po prostu sesje zdjęciowe do fajniejszych jakichś tam brandów, to dostajemy ubrania za darmo, kosmetyki i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, my nie dostajemy notorycznie rzeczy za darmo. To jest tak, że czasami faktycznie no, właściciel firmy wykaże się jakąś, jakąś tam swoją dobrą wolą i faktycznie czasami zdarza się, że coś dostaniemy. Oczywiście to trzeba najczęściej zapytać, mówisz, o, że fajne, że Ci się podoba i tak dalej, zapytasz i czasami się zdarza, że faktycznie, z tym, że na przykład jest też tak, że ubrania, których, których my robimy zdjęcia, to są zazwyczaj jakieś pierwsze pojedyncze sztuki, bo do, kolekcja dopiero zaczęła wychodzić, dopiero z, z, jest po prostu wyprodukowana świeżo, więc to jest na przykład jedna jakaś tam sztuka i oni potrzebują i to, i tamto, także oni zawsze mają milion wymówek, żeby po prostu nic nie dać, no umówmy się, ludzie są chciwi. No i żeby coś ci dać, no to, to naprawdę, no to mówię już, ktoś musi naprawdę wykazać się dobrą wolą. No i wiecie co, ja na przykład miałam taką sytuację raz, to już opowiadałam w ogóle też kilku znajomym się, się śmiali. Robiłam, pracowałam na evencie dla jednej znanej marki, nie pamiętam, to był Chanel albo Dior, nie, nie jestem pewna, więc nie chcę tutaj mówić. No ale w każdym razie każdy zna markę, tak? I, i to był event um, kosmetyczny, więc wyszła nowa linia kosmetyków. I słuchajcie, zostały zorganizowane jakieś tam takie pseudo warsztaty makijażu, no i ja byłam i jeszcze bodajże dwie czy trzy dziewczyny. No i my, nasze zadanie było po prostu um, stać w, w pełnym make-upie. Um, no i podchodziła później osoba, która pracowała na tym evencie, osoba, która znała się na całej tej linii, więc była to osoba od brandu, czyli tam w tym przypadku bodajże od Chanel, tak mi się wydaje, że to był Chanel. No i podchodziła do nas i influencerzy, którzy, którzy byli zaproszeni, bo to nie było dla każdego, to były, to było tylko i wyłącznie dla zaproszonych influencerek, więc były takie grupy dziesięcioosobowe, no i ta, ta pracownica właśnie z firmy podchodziła do nas, no i omawiała, pokazując na naszej twarzy, omawiała właśnie nowy kosmetyk. I słuchajcie, no i tak jak wspomniałam, był to By, były to warsztaty makijażu, więc te influencerki siadały, przed nimi był wyłożony cały jakby nowe kosmetyki, cała, cała kolekcja, no i one mogły sobie tymi kosmetykami zrobić make-up. Słuchajcie, kosmetyki wiadomo, przy takim maki- przy, przy zrobieniu jednego makijażu one były zużyte może w ilości pół procenta butelki, czy tam, no jeśli to była butelka, jeśli nie, no to wiadomo, nieważne. W każdym bądź razie po prostu y, jakieś śladowe y, ilości y, zniknęły. No i co robili później z tymi kosmetykami? Wrzucali je wszystkie do jednego kartonu i karton później został wywieziony, słuchajcie, a wszystkie z tych, każda z tych influencerek dostała jeszcze dużą torbę nowych kosmetyków całej kolekcji, a te, które zostały użyte podczas warsztatów, zostały wrzucone do jednego kartonu i wiecie, zamiast pomyśleć, że skoro te kosmetyki i tak zostaną wyrzucone, czy gdzieś tam umieszczone w jakimś magazynie, yy, zamiast na przykład właśnie dać je modelkom, gdzie my stałyśmy tam calutki dzień, to wiecie co, pod koniec dostałyśmy lakier do paznokci każda z nas, więc yy, po prostu byłyśmy tak, nie że wściekłe, ale takie, wiecie, myślałyśmy, że może chociaż to dostaniemy. No i się okazało, że wiecie, no taki wał. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o dostawanie wspaniałych rzeczy. Oczywiście nie mówię, zdarza się czasami, właśnie pamiętam kiedyś na moim pierwszym kontrakcie, który odbywał się w Grecji, pamiętam, że po pracy miałam jakąś taką sesję do, do butów i właśnie po pracy była taka klientka bardzo zadowolona, no i właśnie po ukończonym jobie dostałam trzy pary butów. Też właśnie mówię, zdarza się, że czasami gdzieś tam dostanę jakiś kosmetyk, także naprawdę zdarza się fajnie, ale mówię, to się zdarza, może mogę tak średnio powiedzieć, że mogę coś dostać z jednej na trzydzieści sesji. Także nie zdarza się to zbyt często. No niestety, co zrobić? Także tak to wygląda. Dobra, słuchajcie, kolejną rzeczą, o której chciałabym Wam powiedzieć, jest to, co się mówi, że modelki są tępe. Słuchajcie, jak można tak umniejszać, mogłam nawet powiedzieć, ubliżać ludziom i szufladkować, żeby mówić, że ej, ty jesteś modelką, to ty jesteś tępa, a ty jesteś tym, to, to jesteś głupia, a ty jesteś mądra, bo jesteś czymś tam. No kurczę, to jak można, wiecie co, ja pracuję wiele, w sensie pracuję z różnymi dziewczynami, tak, chłopakami i, i słuchajcie, niejednokrotnie zdarza się, że mamy jakąś krótką przerwę, nie wiem, dziesięć piętnaście minut i ja widzę, że dziewczyna siedzi z książką i uczy się do jakichś egzaminów. I to się zdarza tak często, słuchajcie. Ja jestem na przykład pełna podziwu, jak dziewczyny godzą na przykład podróżowanie, yy, pracę na kontraktach ze studiami, bo robią to. I bardzo, bardzo dużo dziewczyn studiuje, słuchajcie, i godzi te dwie rzeczy. Więc to chyba świadczy o tym, że jednak yy, jakby no zaprzecza temu, że, że modelki są głupie, tak? No bo Wiecie, o co chodzi, robić kilka rzeczy w tym samym czasie i rzeczy, które pochłaniają tego czasu naprawdę dużo i umieć to zrobić, umieć to pogodzić, to naprawdę to, no to jak można być głupim, żeby to zrobić? No nie da się. Właśnie ja to bym powiedziała, że wiecie, wręcz przeciwnie, że jakby są też tępe modelki, są też głupie dziewczyny, ale nie tylko modelki. Są, są i jakby ludzie pracujący w innych dziedzinach są głupi, bo wiadomo, jeden jest głupi, drugi jest mądry, no kurczę, no już, już tak mówiąc otwarcie, no. I wszyscy jesteśmy ludźmi, tak, więc no nie można powiedzieć, że ty jesteś modelką, to na pewno jesteś głupia. W ogóle to jest, to, to dla mnie to jest takie właśnie głupie gadanie. Mądry człowiek by tak nie powiedział, więc no mówię, bardzo, bardzo dużo dziewczyn, my jesteśmy w takim wieku akurat studiowania, szkół i tak dalej. I po prostu dziewczyny idą, tak, do szkoły i, i starają się pogodzić kilka rzeczy jednocześnie. Tak jak mówię, nasza praca pochłania bardzo dużo czasu, a i tak większość z nas e, znajduje czas na, na właśnie naukę, na studia i tak dalej. Także super dziewczyny. <laughs> Dobra, kolejną rzeczą, już w sumie ostatnią, o której chciałabym powiedzieć, dzisiaj to taki krótszy filmik, tu jeszcze mam jakiś tam jeden podpunkt, ale to już nie jest nic aż takiego ważnego. Ale to jest coś takiego, o którym chciałabym, o czym chciałabym powiedzieć troszeczkę dłużej, a mianowicie, że podczas sesji modelka jest najważniejsza, traktowana jak diwa, jak królowa, po prostu może się poczuć, wiecie, o co chodzi, że mamy swoje krzesło i, i jesteśmy traktowane cudownie, wspaniale. Nie. Otóż nie jest tak. Jakby to też zależy od klienta podejście, bo naprawdę czasami klient zdarza się naprawdę fajny, wiecie, pyta się, jak się czujesz, czy jesteś zmęczona, czy coś potrzebujesz, bla, bla, bla. Ale niestety w większości przypadków jesteśmy traktowane jak takie przysłowiowe mięso. Że modelka to jest tylko taki kawałek mięsa i wiecie, o co chodzi, że potrzebujesz na chwilę, a potem wyrzucasz do śmieci. Coś takiego, co po prostu się, nie wiem, zużywa, jak już nie potrzebujesz, no to nara. Niejednokrotnie nikt się nas nie zapyta, czy potrzebujemy wody, czy potrzebujemy do łazienki, czy wiecie, o co chodzi, my robimy zdjęcia, czy też kręcimy jakieś tam wideo, zależy jaka praca, ale generalnie pracujemy tak naprawdę non-stop zazwyczaj. I to jest tak, że powtarzamy, powtarzamy, jak robimy zdjęcia, to następny outfit, następny, zmieniamy tutaj, tutaj. Także nie ma takiej chwili, żeby my jakby mamy jakąś tam przerwę na lunch, powiedzmy, w ciągu dnia. Ale wiecie, no to jest taka przerwa od trzydziestu, nawet od dwudziestu minut do godziny powiedzmy, nie jest dłużej. No i zazwyczaj zdarza się tak, że jest taka luźniejsza praca, ale generalnie jest jakaś tam spina, bo klient chce zrobić szybko shooting, jest zdenerwowany, szybko, szybko, szybko i tak dalej. Więc jakby nikt nawet na nas nie zwraca uwagi, że my też jesteśmy ludźmi, niejednokrotnie jesteśmy traktowani tak, jakbyśmy byli robotami, słuchajcie. Ja pamiętam, zdarzyła mi się na przykład taka praca, było generalnie ciężko i to w ogóle nie była praca dla człowieka, słuchajcie. Pracowałam non-stop przez trzy dni Bo to była taka praca wyjazdowa, więc i, i to było we Włoszech. I też nakręcałam z tego vloga. Właśnie, nie muszę Wam nawet opowiadać, słuchajcie, zajrzyjcie sobie do vloga z pracy w miejscowości Carpi, gdzie musiałam po prostu pracować jak robot trzy dni non-stop. Słuchajcie, to była sesja do biżuterii i jak mnie ustawili, nie wiem, tak na przykład, tak, to nie mogłam się ruszyć, wiecie, przez godzinę czasu i musiałam po prostu nie drgnąć na sekundę, żeby biżuteria się przypadkiem nie poruszyła. To był jeden taki właśnie z takich, że tak powiem, tragiczniejszych przypadków, gdzie naprawdę nikt nie zwracał uwagi w ogóle na to, jak się czuję, także to było naprawdę straszne i niejednokrotnie właśnie się tak zdarza, że niestety nikt się Ciebie nie pyta, jak się czujesz, tak? Także um, to nie jest fajne i też um, jeszcze jedna rzecz, kiedy na przykład robimy make-up, słuchajcie. Ja aktualnie mam problemy z cerą, nie wiem, czy to na wideo to widać, mam jakieś tam pryszcze i tak dalej, miałam tego bardzo dużo, teraz też mam make-up, więc się nie sugerujcie, ale generalnie miałam strasznie pro-, straszne problemy ze skórą jeszcze około miesiąca, miesiąc temu, bo make-up artist bardzo często nie dezynfekują, nie czyszczą pędzli i jakichś takich, wiecie, rzeczy, które po prostu używają do zrobienia make-upu. Używają tych samych rzeczy na dziesięciu innych modelkach, w ogóle nic nie czyszczą i no i używają po prostu tych brudnych rzeczy na naszej twarzy i te wszystkie zarazki, które ja gdzieś tam na przykład skolekcjonowałam od dziesięciu poprzednich modelek, a później przypuszczam następna modelka po mnie jeszcze skolekcjonowała moje jakieś bakterie i zarazki i też pewnie ma teraz problemy ze skórą, z czego jest mi bardzo przykro, ale nic na to nie mogę niestety poradzić. Słuchajcie, nie sugerują się w ogóle naszym dobrem, myślą, że my przyszłyśmy tutaj do jednej tylko pracy, a to, to, że my pracujemy codziennie swoją twarzą i codziennie ktoś nas niszczy, tak samo to dotyczy włosów, słuchajcie, palą nam włosy prostowaniem albo kręceniem, potrafią to robić pięć razy dziennie i słuchajcie, dym idzie tutaj, czuję, że zaraz będzie ogień na mojej głowie, ale ich to nie interesuje. Oni mówią, a to tam, wiecie, tak, że o, tylko raz tak ten, a ja mówię, kurczę, mi palą te włosy codziennie. I, i do nikogo to nie dociera, że jakby my nie... Jak, chodzi o to, że jak idziemy do klienta na sesję, to on myśli, że my, że to jest jedyna nasza praca w życiu, że my tylko ten jeden dzień w życiu po prostu pracujemy, a to, że troszeczkę nam się zniszczą włosy, to nic się nie stanie. Tylko że do nich nie dociera, że nam niszczą te włosy codziennie i zamiast, w sensie włosy, tak, twarz i tak dalej, jakby to się nawarstwia, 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 a po pięciu czy dziesięciu latach pracy my zostajemy łyse, z jakimiś pryszczami i tak dalej. To niestety już nikogo nie interesuje. No, także to jest naprawdę mega przykre, że rzadko kogo to interesuje w ogóle coś takiego. Wiecie, mi się chyba może raz czy dwa razy w życiu zdarzyło, że na przykład przed rozpoczęciem makijażu make-up artist na przykład położyła mi jakąś maseczkę czy coś, wiecie o co chodzi. To jest takie takie fajne rzeczy, małe rzeczy, nic nie kosztują, a, a ludzi po prostu nie stać na to, bo, bo tak jak mówię, myślą, że my po prostu przyszliśmy tylko na chwilę, że, że my nic na tym nie tracimy, wiecie o co chodzi? Albo na przykład um, Ja zapuszczam paznokcie i mam dosyć długie te pazury, ale nie są jakieś takie tragiczne długie, też nie są tipsy, żeby wyglądały na jakieś takie sztuczne i tak dalej, więc do zdjęć generalnie to jest spoko i większość klientów to lubi, bo wiadomo, palce wyglądają zgrabnie, ładnie, długie i tak dalej. I na przykład tu mi wyskoczy jakiś klient ym, do jakiejś sesji na przykład lookbookowej, gdzie nie robią żadnych takich y, zdjęć z bliska, że widać moje paznokcie, gdzieś tam z daleka, że nikt nawet nie zwróci uwagi i oni mówią na przykład, że mam totalnie obciąć paznokcie. Gdzie ja wiem, że po pierwsze potrzebuję ich do życia, bo ja całe życie mam długie pazury, no i, no i, i po prostu są mi potrzebne, ja nawet nie umiem pisać na telefonie bez paznokci. Inni klienci na innych sesjach, tak jak mówię, lubią te paznokcie, bo to wygląda ładnie, zgrabnie i tu mi ktoś wyskoczy, wiecie, do po prostu jakiegoś lookbooka, gdzie on nie jest nawet skupiony na paznokciach, że ja mam obciąć paznokcie. Wiecie, to jest takie, takie bezmyślność i tak jak, i tu, tak jak mówię, ci ludzie myślą, że po prostu my, to jest nasza jedyna praca i, i my nawet zgolimy głowę dla tej pracy. Czasami tak się pytają, czy na przykład jesteśmy w stanie obciąć włosy o tak dotąd yy, dla tej pracy, gdzie praca jest w ogóle jeszcze tak śmiesznie płatna, że, że to jest porażka. Także mówię po prostu, yy, no klienci najczęściej w dziewięćdziesięciu procentach przypadków w ogóle nie mają na uwadze dobra modelki, więc nie, nie jesteśmy traktowane jak księżniczki yy, i dywy, i diwy. Niestety tak to wygląda. To jest trochę przykre, jakby ja, ja nie mówię, że ja chcę być traktowana jak królowa i po prostu będę sobie tak siedziała i patrzyła na wszystkich z góry, nie. To nie o to chodzi, ale po prostu my wszyscy jesteśmy ludźmi i jak ja przychodzę do ciebie pracować, to nie traktuj mnie jak kogoś gorszego, tak? Bo ja wiem, że ja pracuję dla ciebie i ty mi płacisz, ale jesteśmy ludźmi i traktujmy się z szacunkiem, no tak to wygląda. No ale niestety nie wszyscy to rozumieją, a my bardzo często nie możemy nic powiedzieć, bo tutaj zaraz klient się czuje obruszony, oburzony, skarży do agencji i potem są jakieś naprawdę przykre sytuacje, e, więc tak to wygląda. No i to by było na dzisiaj, słuchajcie, tyle. E, bardzo krótko dzisiaj, omówiłam chyba tylko trzy czy cztery punkty, ale myślę, że takie dosyć ważne i póki co chciałabym e, zamknąć tutaj temat omawiania mitów. Myślę, że w jednym z następnych odcinków będę chciała odpowiedzieć na Wasze pytania, które zadajecie mi gdzieś tam na Instagramie. Także jakby taki Q and A. Piszcie, czy macie ochotę to zobaczyć. Piszcie też w komentarzach pod tym filmikiem na przykład jeszcze jakieś pytania właśnie, na które chcielibyście poznać odpowiedzi. Oczywiście pytania związane z modelingiem tym razem. I co? Dziękuję bardzo, bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.